Witam wszystkich bardzo serdecznie. W kolejnym odcinku zagrajmy w World of Tanks i razem ze mną jest Adam.
Cześć.
No i dalej będziemy jechać czołgami różnego rodzaju typów, i T P, i T D. Dobra, to ja znowu pojadę T, T, T trzydzieści osiem, tak? To jest, o nie, osiemdziesiąt dwa. To ja dam już gotów.
E, zacząć?
Tak, tak, możesz, oczywiście. O, będziesz miał w co strzelać.
No, niby. Chociaż nie jestem działem. Bo ja mam to samo działo, co ty masz chyba.
Nie, to będę mógł w to samo strzelać, co ty. Możemy spróbować pojechać na wrogą artylerię, ale nie jesteśmy skautami, więc gdzie się kampimy?
Yy, tu jest dobra pozycja. Tak sądzę.
Przełęcz.
No niby tak. Tylko że tam będzie trudno dojechać.
Hmm.
Tobie się może udać, bo ty jesteś szybszy ode mnie, ale...
Dobra, lecim! Lecim z koksem, panowie i panie. Nie ma opierdalania się. Dobra. No i już myślałem, że we mnie wjedzie ten gościu. Tachta, achta, zabójcza prędkość. Wait, źle pojechałem! <laughs> Fuh.
Tak, te emocje.
Ach, te emocje. Ze złej strony chciałem zajechać.
O, nasi się zrzucili na jedną stronę. Hmm, będą musieli się obronić bazę.
Jezu, fajnie to wygląda ta T czterdzieści.
No i fajnie.
Wyścigi. <laughs>
Tak, szczerze. Ja ledwo jadę trzydzieści siedem.
Coś do mnie strzela, tylko nie wiem jeszcze co. I nie wiem jeszcze skąd.
Artyleria. To nie artyleria się... O.
O, widzę. B T, B T siedem, a to jest słabe gówno.
To siedem. O, trafiłem. Masz tam na dobicie.
Hmm, tylko jak wjadę. No, wiedziałem, że zostanie zniszczone. To może kamp na dole, ja będę starał się ich ostrzeliwać z góry. Cze-, celuj w Wadreda dwójeczkę, jeżeli masz go tam na oku, co nie?
Mam, mam.
No ja się pozbędę M trzy. Czy się będę starał. Ale, ale nic nie obiecuję.
O Jezu. Dobra.
Jezu, jak tu szybko zasuwa.
Od czegoś oberwałem.
Dat artyleria.
Dobra, ja zmuszę do odwrotu. Albo nie.
Dobra, spoko. Ja mam M trzy na celowniku, więc...
Ja mam te pięćdziesiąt, które mnie próbuje zajechać. I co mu się udaje?
Dobra.
O, zniszczyłem.
Ale se poradziłeś, dobra. To ty tam jedź. Ja cię będę osłaniał z góry tak trochę. Jadę na plecy te, temu niszczycielowi.
Nie, chyba mar... Nie. No nie wiem.
To jest Madrer. Dobra, nieważne. Ja oberwałem od artylerii.
Może bardziej.
Dobra, idę skautować. Może zginę.
Nie, głupio się nie wystawię, bo tam je, jedzie już ta dwudziestka.
Wiem, ja jestem za górką w miarę, więc...
Nie, to pięćdziesiąt.
Eee, sto osiemdziesiąt pięć B na górce. Po prawej stronie, jak wyjeżdża się od razu z, z przełęczy. I chyba we mnie celuje, no. Dobra, odwróciłem jego ogień, więc możesz go próbować tam trafić.
Ja próbuję...
Ale nie wiem, co ci z tego wyjdzie.
No.
Trafiłeś go chociaż raz?
No by wiesz.
Dobra. E, to tutaj na górce jeszcze sto siedemdziesiąt sześć jest.
Nawet zniszczyłem.
I artyleria.
O Jezu, rozwalałem działo.
Widz, widzę artylerię.
Dobra, ja chyba leżę. Nie mam działa. Znaczy mam, ale zniszczone.
Oj, tam po prostu wolniej strzelasz.
Nie, właśnie teraz trochę też gorzej trafić. A przy mojej załodze to naprawdę.
Tutaj na tej górce też jest niszczyciel, ale nie wiem jakiego typu, więc... Tak za bardzo...
Tam skautuję te.
Tutaj jest.
Oj. Nawet, nawet ja się nie będę wysuwał. Albo popróbuję, najwyżej zginę.
Dobra, jadę tam.
O, jak na razie wygrywamy.
No raczej my to już wygraliśmy. Bo im został Bizon, Su siedemdziesiąt sześć i T czterdzieści.
O, nas cała gromada jeszcze. O, zniszcz sobie. Masz akurat na szansę.
<laughs> Nie zdążyłem oddać strzału.
<laughs> Tak.
Dobra, jadę na czołowe z T czterdzieści.
Dobra. E, zniszczona.
Chciałem powiedzieć jechałem na czołowe z T czterdzieści. Osiągnięcia osobiste. Uszkodziłem coś? Tak. M trzy uszkodziłem, oui. Jestem pod sporym wrażeniem. Mam pięćdziesiąt procent celności. Dobra, to jeszcze raz pojadę tym. Dobrze mi się tym jeździ. O, dobra. No to już gotów.
Te pościgi, te wybuchy.
Dobra, zaczynamy. Leśniki.
O Jezu, hetzery, ja. Jak ja tego gówna nie lubię.
O, H C R są bardzo wytrzymałe, mają lepszy pancerz.
Więc dlatego trzeba im zajechać na tył, bo tam mają najsłabszy. O Jezu, pamiętam jak w jednym z odcinków jeździłem T osiemnaście i ten. I chwaliłem jego odporność na pociski i pancerz.
<laughs> O, się zachwalają, że A dwadzieścia rządzą.
To jak niszczymy to A dwadzieścia, ale jedziemy na prawo.
Czekaj, coś mam problem.
Bo wjechałbyś w naszą T dwadzieścia osiem.
No wiem właśnie. Nie, ja na górkę chyba nie będę jechał z, z tym silnikiem.
Nie, nie, to jest nieopłacalne. Ja jadę tutaj w te budynki. Przede mną tu.
O Jezu, ja mam... Ja mam lagi.
Ja lagów nie mam, tylko tyle, że mi F P S-y spadają przez to nagrywanie czasami. Dobra. Ja już pozycję zająłem. Jak na razie czysto.
Ja mam ledwo dwadzieścia. A pewnie oni wszyscy pojechali na jedną stronę.
Widzę T dwadzieścia osiem. Raczej nie ja, tylko gościu. Ja za górką, nie mam jak go trafić.
Super, jadą, rozjeżdża.
O, z boku nas zajeżdżają.
O Jezu. <laughs> Się dopiero teraz. O Jezu. Sorry. O Jezu.
Poczekaj, do ciebie strzela ten. Nie wiem, co to za gówno, ale to coś do ciebie strzela.
O Je... No wiem, właśnie mam lagi. A, z górki tam.
Trafiłem dziada.
Dobra, ja się nawet... Ja się nawet nie ruszam, bo to ja...
Wow! T dwadzieścia osiem po lewej.
Co? <laughs> Tak. Nie, bo znów na mapie świetlało.
<laughs>
Miałem ledwo dwadzieścia F P S.
Ach, te T dwadzieścia osiem. Niszczy wszystkich.
<laughs> Niczym destroyer.
A, na, a mnie zaskoczył. Z... Ja zestrzelam tak na, na lajcie do te ileś tam i po chwili patrzę, o, zostaje zniszczone przez yy, Basi.
To on jak tak dalej pójdzie, to on będzie miał ten, specjalistę.
Nie, to jest średni czołg lekkiej klasy, więc... Znaczy średniej klasy, więc powinni go zniszczyć.
Developer.
Powinni! Z podkreśleniem na słowo powinni. A ta nasza artyleria jest po prostu świetna, ta M trzydzieści siedem.
T czterdzieści próbuje tu widzę uciekać. To chyba już też padnie. No.
Hmm, chyba przegrana.
Bo Sapę tu widzę, że się próbuje kampić.
Jeszcze mamy Madreda. T pięćdziesiąt siedem. Hetzer, nie wiem co próbuje robić. Drugi Hetzer to samo. I M trzy jest niszczony przez T trzydzieści siedem. Nie, T sto dwadzieścia siedem.
To będzie już na pewno przegrana. Może gdyby Heter jakoś wybronił, ale wątpię.
W ogóle ta M trzydzieści siedem zamiast korzystać z trybu taktycznego, to pojechała na front.
No wiem, tak nie powinno się robić.
Ach, ta artyleria. Dobra, U S P jest niszczona z tego co widzę.
No już okupacja naszej bazy.
O, ja do tej T pięćdziesiąt strzelałem.
No widzę właśnie te... te... Jak to tam było? A nie, Panzerwagen trzydzieści osiem.
Wait, Hetzer jeszcze coś próbuje robić. Z podkreślenie...
Nie, to już go oni zaraz zajadą. Z, z drogi pewnie tamtej.
No, już go z lewej coś strila.
No już właśnie, pogoń się nic.
O, gąsienicę ma roz... To teraz tylko kwestia czasu.
Bohaterska obrona w jego imieniu. No i zostało nam się działo samobieżne.
Ona... Ja kiedyś miałem takiego gościa, który grał działem samobieżnym i wybił połowę wrogiego teamu.
Musiał pewnie wszystko kisić.
Już lekki jedzie na niego z lewej.
Nie, to z lekkimi on nie ma szans.
T pięćdziesiąt.
No jeszcze Su tu jedzie. Też po nim. Jedynie może popróbować zniszczyć to Su. No, Su popróbował.
Dobra. Ten odcinek będzie krótszy. Dobra. Że mieliście tamten poprzedni odcinek taki długi, to ten będzie krótszy, więc mam nadzieję, że wam się podobało. I razem ze mną był Adam.
No.
No to do zobaczenia w następnym odcinku Zagrajmy w World of Tanks.